Dzień dobry, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie z plaży w Cullera. To jest taka główna plaża San Antonio. I dzisiaj zaprezentuję Państwu naszą nową ofertę nieruchomości. Jest to taki nieduży apartament, ale za to znajduje się około 100 metrów od tej pięknej, piaszczystej plaży, a dokładnie to jest na tej ulicy, po lewej stronie. Bardzo fajny apartament, taki pod inwestycje, pod wynajem turystyczny. Dobrze, no to udajemy się teraz na apartamencik. I właśnie wchodzimy na apartament, który się znajduje na drugim piętrze z windą. Tu jest takie wejście dosyć szerokie. Tu jest salon, z którego jest wyjście na taras. Znajdujemy się, przypominam, zaledwie 100 metrów od plaży. Taras jest duży. I tu jest ta ulica, którą się dochodzi do plaży. Tarasik ładny, duży. Teraz wychodzę z tarasu, z salonu, przepraszam, salonu. Teraz tak, po prawej stronie znajduje się kuchnia. Wszystko taki stary styl hiszpański. My tutaj na to mówimy taki styl babciny. Wszystko jest do odnowienia. Tyle dobrze, jest bardzo dobra lokalizacja i fajna cena. Jest tanio, jeżeli chodzi o apartamenty na plaży. To jest taki typowo inwestycyjny. Łazienkę żeśmy widzieli. I teraz przechodzimy do salonu, znaczy do sypialni. Sypialnia jest duża.
Nie wiem, tu może jakby pomyślał jakiś architekt, można by było zrobić dwie sypialnie, bo ten salon jest bardzo duży. Także salon, sypialnia, jedna łazienka, kuchnia, drugie piętro z windą, 100 metrów od plaży. Pozdrawiam serdecznie.